Państwo, z okazji jedenastej rocznicy katastrofy smoleńskiej spotkaliśmy się przy grobie świętej pamięci senator Janiny Fetlińskiej, która była związana z ziemią ciechanowską. Natomiast to jest symbol ofiar katastrofy smoleńskiej. Zawsze jak się w tym miejscu jesteśmy, to mamy na uwadze wydarzenia tamtych dni. Świętej pamięci senator Janina Fetlińska była osobą związaną zarówno z Ciechanowem, jak i z całym okręgem płocko-ciechanowskim. Była to osoba niezwykle życzliwa, miła, empatyczna, sympatyczna, która służyła radą, pomocą zwykłym mieszkańcom, wyborcom. Zawsze można było do niej przyjść o radę, pomoc. Z wykształcenia była doktorem nauk pielęgniarstwa, ale również świetnie się obracała, jeżeli chodzi o sprawy samorządowe, polityczne. To dzięki niej zostałam, jestem w tym miejscu, gdzie jestem. Ona wprowadziła mnie w sprawy samorządowe, polityczne. Wspólnie realizowałyśmy projekty oświatowe, zdrowotne, które służyły edukacji dzieci i młodzieży. Na zawsze pozostanie w naszej pamięci jako osoba, która dużo zrobiła dla naszej społeczności. Pracowała na uczelni, na Państwowej Uczelni Zawodowej, którą również współtworzyła. Utworzyła też konsorcjum zdrowia tutaj przy Szpitalu Wojewódzkim w Ciechanowie, które również wprowadzało innowacyjne metody związane z działalnością pracy pielęgniarek, jak też i oś-, promowała oświatę zdrowotną na naszym terenie. To są niepowetowane straty. Mówi się, że nie ma osób niezastąpionych, jednak trudno jest zastąpić świętej pamięci Ninkę Fetlińską.